This feeling won't stop beating me alive.
Hejka wszystkim, tutaj Asia, witam was na moim kanale. <laughs> Nie wiem, dlaczego jestem taka szczęśliwa, bo jest jeszcze zbyt poranna godzina dla mnie. Dobra, jest prawie dziesiąta, ja mówię, że jest prawie poranna. Ale właśnie na dziesiątą mam jazdy, także musiałam wstać tak trochę wcześniej teraz w tym okresie świąteczno-sylwestrowym się tak bardzo roz- rozleniwiłam i długo, długo śpię. Zrobiłam sobie koka, bo mam już takie lekko tłuste włosy. E, ubrałam się, pomalowałam na szybko i właśnie będę zmykać na jazdy. E, I hmm, nie, to wcale nie jest kolejny vlog. Nie, jeśli chcie, chcieliście teraz odpocząć od vlogów, to mm, mm, nie u mnie, jeszcze nie. <laughs> W sensie nie, ja też już troszeczkę mam dość vlogów i chciałam wam robić coś innego, ale stwierdziłam, że jeszcze jednego vloga wam teraz y, zrobię, bo chciałam wam pokazać prezenty świąteczne, a jako że w tym roku dostałam głównie pieniążki, nie dostałam takich jako tako prezentów zbyt wielu, e, więc osobny film z tego nie wyjdzie, ale też pytaliście, prosiliście, także pokażę wam to po prostu w tym vlogu, jeśli ktoś byłby zainteresowany. E, no dobra, i ogólnie na dzisiaj plany są takie, że po tych jazdach jadę z Laurą do galerii e, i idziemy na zakupki. Mamy bardzo dużo rzeczy do załatwienia, także mm, myślę, że długo nam się tam zejdzie. E, później jeszcze mój tata wieczorem chce jechać na zakupy takie na moją osiemnastkę, kupić kilka rzeczy. No, także dzisiaj taki dosyć zakupowy dzień. Ja jestem nadal troszeczkę chora, ale no wiecie, to przeziębienie mnie tak męczy, że tylko głównie katar, przez który nie mogę spać, to jest najgorsze, jak zresztą widzicie po moim czerwonym nosie jak Rudolf. No ale dobra, zmykam, bo za chwilę się spóźnię na jazdy. Później wam opowiem co i jak, jak było.
Me back. Ooh, don't look back. 'Cause every time I do, I feel so under.
Hej kochani, jesteśmy właśnie w Zarze w przymierzalni, do której czekałyśmy sto lat, żeby tu wejść. Właśnie siedzę sobie na podłodze, mamy tutaj taki bałagan, patrzcie, o taki właśnie.
Lepiej nie pokazuj chyba.
Yy, mamy wszystko, bo jesteśmy ubrane na osiem warstw, bo jest strasznie zimno.
Mam taką...
I ubraliśmy się na cebulkę i wszystko tutaj leży. I nie mam siły się ruszyć, w ogóle ledwo tu weszłam do tej przymierzalni. Ta się rozbiera w ogóle tutaj.
Ja przymierzam dwie pary butów. I rozbieram się cała do tego.
Przymierza dwie pary butów naraz. Specjalnie wzięła jakąś sukienkę, żeby przymierzyć buty, rozumiecie?
Matko, ale ta sukienka jest wstrętna.
Jest ładna właśnie. Tam jak zawiążesz. Specjalnie wzięła sukienkę tylko po to, żeby zobaczyć buty. <coughs> Chciałam powiedzieć, że właśnie zamówiłam, zamówiłam tą czapkę, <laughs> ale gryzie mnie w czoło i...
O, kaszelek.
Mam czerwone? Nie. Ja też wzięłam buty jedne, zaraz wam pokażę.
O matko, nie no, nie cierpię tej sukienki.
Takie szpile wzięłam, zobaczcie. I one są ładne.
Powiedz, że kupiłaś już przed chwilą w Zarze jedne spodnie buty.
Spodnie, buty, ale tutaj, zobaczcie, z tej strony jesteśmy teraz w Zarze w Arkadii. Tak, ale wcześniej w innej galerii kupiłam te buty i teraz jest problem taki, że muszę przymierzyć te drugie. A ja wam pokazałam te buty w torbie, ale to zaraz, bo nie mam ręki, ale przymierzam teraz drugie buty, właśnie zdejmuję, zdejmuję buty.
Teraz te buty to ja nie mogę zapiąć tej sukienki.
Hej.
No nie mogę, naprawdę, Asia, nie.
To po co ci ta sukienka w ogóle do przymierzania butów?
Chyba poszła z szwem.
<gasps> Rozerwała się.
O matko. Dobra, patrzcie, jakie mam skarpety. Huu, i z takimi skarpetami przymierzałam sobie kozaki. I sobie myślałam...
To ty teraz nago przymierzyć kozaki, o co chodzi?
<laughs> Myślałam sobie, kurde, za mały rozmiar, ale patrzę sobie... <laughs>
Nie patrzysz sobie, tylko ja ci powiedziałam.
Tak, Laura mi powiedziała, że kurde, no głupia jesteś, bo masz skarpetki.
Siedzę.
I no i tak, i okazało się, że mam trzydzieści osiem, jednak tak jak myślałam.
Nie, nie, ja tego nie zobaczę bez. Muszę mieć jakieś...
Dobra, tak, dobra, robię wam prezentację.
No nie.
Wychodzimy już z przymierzalni, ale robię wam prezentację.
Nie, zakładam drugą parę spodni, nigdzie nie wychodzimy.
<laughs> Jakie buty kupiłam? Patrzcie, takie. Takie kozaki, wysokie bardzo.
Nie mieszczę się tu.
<laughs> Takie oto kozaki. I tak, i mogę je nosić, zobacz, dotąd, co do kolana. Laura też je właśnie kupuje.
Ja chyba również je kupuję. Ale musieliśmy przejechać całą Warszawę, żeby znaleźć mój wielki rozmiar.
Tak. Wielki rozmiar, wielka stopa.
Ej, patrzcie, patrzcie, jak one wyglądają. Jak...
No, są dosyć duże.
No, so, tu ta część jest taka matko potężna.
Aha. Nie no, ale są naprawdę fajne, jestem bardzo zadowolona, znalazłyśmy idealne buty.
Tylko moje włosy.
Mm, tak. Ale są ładne i można spodnie na nie nawet opuścić.
Nie wiem, czy Mhm, opuścimy.
Opuścimy spodnie. Też ładnie, też ładnie. Patrzcie, to my, dwa Eskimosy. Uhu, cool.
O matko, jak ja wyglądam masakrycznie.
Ja też masakrycznie w tej czapce, nadal się zastanawiam nad jej. Próbuję się do niej przekonać, więc ją noszę na tym vlogu, żeby było hmm, ładnie wyglądam, co nie? Tak. Nie no, pomyśl, pomyśl nad nią. Pa, to to, nie, to, to, to koniec. Dobrze, moi kochani, wróciłam z zakupów. Podmalowałam się dla Was troszeczkę, bo chciałam teraz przejść do głównej części tego filmu, a mianowicie moich prezentów świątecznych, bo byliście ciekawi, chcę Wam te rzeczy pokazać. Jest to dla mnie super pamiątka, dla Was myślę, że spoko inspiracja, co można kupić takiej siedemnastolatce jeszcze. Czekajcie, bo Laura do mnie dzwoni. Mało dostałam w tym roku, bo dostałam głównie pieniążki i dzisiaj byłam znowu na zakupach, także kupiłam sobie kilka rzeczy, więc pokażę Wam od razu te rzeczy, które sobie kupiłam za pieniądze ze świąt. Ale tak, yy, inspiracja, co na czym skończyłam? Że inspiracja dla siedemnasto jeszcze latki, za miesiąc niecałe osiemnastolatki, jak to brzmi, w ogóle przeraża mnie ten fakt i no, fajnie, fajnie, fajnie. <laughs> Ale yy, tak, yy, no i żeby nie było, że się chwalę, dużo tego nie będzie, także myślę, że dosyć szybko przez to przebrniemy. Pierwszy prezencik, już go odpakowałam tutaj, ale był bardzo ładnie zapakowany. E, proszę bardzo, serducho takie. Proszę bardzo, takie serduszko z Annabelle Arto od babci. Dostałam majtki. Tak, dziękuję bardzo babciu. E, bardzo pięknie zapakowane. No, po prostu pięć par majtek. Fajnie, myślę, że nie będę wam tego pokazywała, po prostu majtki. E, do tego dostałam jeszcze czekoladki takie oto e, z winem. Tak. Tak. Nadziewane wiśnią w alkoholu z dodatkiem wina musującego. Dzięki babciu, jeszcze nie mam osiemnastu lat.
<laughs> Nie no, żartuję, ale tak, takie świąteczne czekoladki. E, idąc dalej jeszcze tutaj z Schuberta, moja babcia zawsze z dziadkiem, e, oczywiście, żeby nie było prezent babci i dziadka, zawsze z Schuberta dostaję od nich cudowną biżuterię. Tutaj w tym była bransoletka, którą już noszę na ręku, bo się w niej zakochałam. Zobaczcie, ta, to miałam wcześniej, pasuje mi do tej, do tej poprzedniej, to zresztą poprzednia też jest od babci. Nie wiem, czy ładnie ostrość łapie, ale zobaczcie, ona jest taka, no, taka złota, bardzo ładna. I do tego dostałam również Schuberta i ten krzyżyk, o który też tak dużo pytań jest, również jest z mojej babci i on również jest z Schuberta, także szukajcie tam. Nie wiem, czy jest nadal dostępny. O tak one wyglądają, takie kółeczka zwisające. Bardzo ładne też. E, uwielbiam. W złoto praktycznie tylko w złocie chodzę ostatnio. E, dobrze, i idźmy dalej. E, prezent od moich rodziców. E, dostałam e, dwa vouchery. E, z prezent marzeń. Dostałam od nich właśnie vouchery. E, jeden z nich jest do Escape Roomu. Tak. E, czy to trwa? No gdzieś tam w Blue City jest po prostu jakiś escape room. Mam cały rok na zużycie ich, to działa tak samo jak wam mówiłam już tam w grudniu mojej mamie też coś takiego podarowałam. E, także to jest właśnie do escape roomu. sześćdziesiąt minut na rozwiązanie zagadek i opuszczenie pokoju. I to jest na, dla dwóch osób, także mój tata pomyślał też o moim chłopaku, żebym razem z nim tam się udała. I drugi to jest gra w paintball, również dla e, dwóch osób. E, powiem wam, że trochę się boję tej gry w paintball. E, nie wiem, boję się, że to będzie bolało te kulki w ogóle, że ja się do tego nie nadaję. No ale dobra. I trzeci bon jest y, taki, że mogę sobie wybrać tam. No, wybrać sobie dowolny po prostu voucher za to. E, także dobra, dobra. E, no i teraz tak, właśnie zastanawiam, bo jest opcja wymiany, więc pomyślę, czy ten, y, czy tego paintballa sobie na coś innego nie wymienić, bo po prostu wydaje mi się, że to jest no nie dla mnie personalnie, ale zobaczymy, zobaczymy. E, I teraz, czy to już jest koniec prezentów? Nie, dobra, z prezentów to jeszcze wam mogę pokazać od mojego chłopaka prezent. E, może ktoś będzie zainteresowany. Dostałam takie oto, taką szkatułkę na biżuterię. Zobaczcie, tutaj ma takie złote otwarcie, jest taka marmurkowa. I tu też sobie powkładałam moją biżuterię. Mamy taką na górze taką. Oho, w lustrze mi się wszystko odbija. I tutaj, nie wiem jak mam wam to pokazać. No tutaj jest taka głęboka komora i po prostu sobie mm, powkładałam biżuterię. No tyle, taka szkatułka. E, także tak, i teraz wam pokażę dzisiaj właśnie co z Laurą e, kupiłam. Także e, jeśli chodzi o Sinsaya, to kupiłam sobie taką oto torebkę i ja w ogóle jestem w szoku, bo ja myślałam, że ona kosztuje pięćdziesiąt złotych i tak spoko cena. E, tutaj z takim paskiem, zobaczcie, można sobie wziąć na długi pasek, tak, można na taki krótszy, na ramię, srebrny. Po prostu szukałam torebki ze srebrnym paskiem, bo jeszcze takiej, e, takiej nie mam i ona jest ładna, tutaj mam takie kwadraciki, w ogóle troszeczkę jest chyba w brokacie, bo ją presnęłam niechcący, ale zaraz do tego dojdziemy. E, no srebrne, potrzebowałam takiej ze srebrnym akcentem torebki. Wydaje mi się, że jest całkiem pojemna, jest niby nieduża, ale Ale wygląda na pojemną, ale ogólnie przy kasie okazało się, że nie kosztuje pięćdziesiąt, tylko trzydzieści pięć złotych. Także jestem bardzo zadowolona i do tego kupiłam sobie jeszcze w Sinsay'u za dwie dyszki rękawiczki, ponieważ nie mam żadnych rękawiczek do tej pory uważałam, hmm, bo co komu rękawiczki niepotrzebne. Ale jednak okazało się, że są potrzebne, bo ręce mi zamarzają, także takie oto welurkowe rękawiczki. Ładne, ładne. <laughs> Nie, naprawdę nigdy nie chodziłam w rękawiczkach, ale powinnam. Eee, w Neonailu kupiłam sobie lakier do paznokci na Sylwestra. W tym vlogu też może przygotuję się z wami na Sylwestra. Eee, także jak widzicie, zdjęłam już sobie paznokcie świąteczne. Stwierdziłam, że tym razem zrobię sobie przed Sylwestrem sama. No bo później przed urodzinami to pójdę już do kosmetyczki, ale teraz przed Sylwestrem właśnie kupię sobie jakiś taki wow, super lakier, super mega wow i zrobię sobie sama te paznokcie. Także zdjęłam te świąteczne i robiłam wczoraj późnym wieczorem, się za to zabrałam i byłam już taka zmęczona, wkurzona, zirytowana, że nic mi nie szło, robiłam sobie żele. Sorry, że się ten cień wam przeszkadza, ale coś ze światłem mi dzisiaj nie poszło. Ehm, żel nałożyłam ten nowy od kalendarza od Laury, chciałam przetestować i ja w ogóle nie potrafię się nim obsługiwać. On mi odchodzi jeden żel od drugiego, to jest jakaś mieszanka chyba wybuchowa, nie powinnam chyba tego tak łączyć, no ale nieważne. Muszę jeszcze poprawić ten żel i nałożę na to lakier. Taki oto kupiłam z Neonaila teraz na TikToku, na pewno widzieliście, bo one są turbo teraz e, takie znane i to jest kolorek Lamut, możecie sobie screenować, jeśli chcecie. Tutaj otworzymy, bo i tak dzisiaj albo jutro będę je malować. Taki oto kolor, bardzo ładny i on z flashem pięknie wygląda, e, bo już testowałam. Z flashem po prostu na wszystkie kolory tęczy się mieni, przepiękny taki brokat typowo sylwestrowy, to jest niby srebrny, ale sobie mieni się na wszystkie kolory. E, jeśli chodzi o brokat, o którym wspominałam, to na pewno kolejny trend z TikToka, po prostu Asia się naglądała TikToka i wszystko musi mieć. Kolejny trend z TikToka, który na pewno widzieliście, to jest ten brokat do włosów, w ogóle całe ciało laski tym psikają. I typowo na Sylwestra to jest super, bo się tak wszystko, wiecie, pięknie błyszczy. A jeśli chodzi o to, no ja szukałam wszędzie tego, w sensie w H and M-ie większość, nie w jakim H and M-ie, w, w Hebe, w Hebe, wszystkie laski kupują w Hebe za dyszkę, ale nie było go właśnie, był wykupiony. I zobaczcie, ja tutaj mam troszeczkę już tego na włosach. Chciałam to jakoś tak mądrzej prysnąć. Byłam, w ogóle byłam cała w tym, ale śmierdzi, fuj. Yy, nie działa. Ogólnie ten z Action, bo też na TikToku widziałam, że można kupić w Action. Robi taki efekt, no nie wiem, może z lampą, z flashem, może to będzie efekt taki jak na TikToku. Nie, oszukałam je te dziewczyny po prostu. Oszukałem je, one mówiły, że, że w Action jest ładny. Ja chyba muszę umyć te włosy, wiecie, bo Niezły cyrk na nich zrobiłam. No tak, w każdym razie tak się prezentują i, i, i tak, za pięć złotych go kupiłam, więc w sumie to nie żałuję. Nie wiem, czy to jest ten, który powinnam kupić, ale ewidentnie nie daje takiego efektu, jak powinno, śmierdzi okropnie. Ale no w H and M nie było, nie mogłam znaleźć, więc mm, no mam taki, ale chyba się nim nie popsikam na Sylwestra, bo jedyne co brudzi to wszystko dookoła, a nie osiada się za bardzo jakoś pięknie na włosach. Jakoś zbyt pięknie nie wygląda. W Tezenisie kupiłam sobie wczoraj stopki na Sylwestra na promocji, zwykłe czarne, po prostu potrzebowałam, bo wszystkie mi się podarły, z takimi srebrnymi kropeczkami, no ładne, ładne, za dwadzieścia dwa złote. I tutaj mam mój prezent świąteczny, kolejny. Zamówiłam na Answear tą czapkę i odebrałam dzisiaj właśnie. I tak ona wygląda. Jeszcze nie oderwałam metki, bo jeszcze się nad nią zastanawiam, jeszcze się waham. Powiem wam, że ja wyglądam każ- w każdej czapce, naprawdę wyglądam źle. Zapłaciłam za nią sto złotych, była na jakiejś tam promocji. To jest czapka z Tomiego. Eee, ma taki ładny znaczek tutaj, brokatowy. Nie wiem, czy to widzicie, taki brokatowy. Nie wiem, ostatnio kocham wszystko, co brokatowe, naprawdę. Eee, no ale... Ohoho, ale założyłam. No teraz średnio założę, bo tam klamrę taką z tyłu zbierającą włosy. No ogólnie ja wyglądam... Jak gdyby wyglądam w każdej czapce. Halo, no teraz ta fryzura, przez tą fryzurę średnio widzicie, no nieważne, nie będę się kompromitować, ale no potrzebuję czapki, bo jest niestety zimno i nie chcę być chora po raz setny. E, także taka czapka, ale jeszcze nad nią myślę, bo mi gryzie w czoło, tak jak wam już mówiłam. Dzisiaj z nią jeszcze chodziłam, e, tak, z tą metką w środku, bo cały czas myślę, czy ją oddać, czy nie, ale gryzie mnie w czoło, naprawdę każda czapka mi gryzie w czoło. Możecie mi znaleźć jakąś czapkę ładną, w której będę ładnie wyglądać i nie będzie mi gryzła w czoło, to jest niewykonalne, to jest po prostu niewykonalne. E, dobrze. I ostatnią rzeczą, bo chyba wszystkie prezenty Wam pokazałam, tak? Yy, tak, myślę. Jeszcze jednego prezentu nie dostałam od mojej cioci, ale to w sumie może jutro Wam dogram, yy, bo jeszcze się z nią nie widziałam, ale chyba właśnie jutro yy, jedziemy ją odwiedzić. Yy, bo wiecie, przez kowida w tych czasach, yy, jeszcze się z częścią rodziny niestety yy, nie mogłam zobaczyć. No i, i tak, takie buciki zakupiłam w dniu dzisiejszym w Zarze, również z pieniędzy tych świątecznych. Od babci w sumie drugiej dostałam pieniążki i za nie dwieście złotych dokładnie. Kupiłam sobie takie oto botki, takie kozaki. Nie wiem, mogą Wam się nie podobać, mi się podobają, są takie bardzo długie. Chciałam takie, gdzie z Laurą biegałyśmy po wszystkich sklepach i szukałyśmy takich właśnie butów na obcasie. Są fajne, z tej strony mają suwak, nie przez całą długość, tylko tutaj tak dotąd, złoty. I kupiłam je w Zarze, one były na promocji z dwustu sześćdziesięciu na dwieście równo złoty. E, tak, no pokażę Wam na nodze, by zobaczyć na pewno, jak to wygląda.
Tyle było ludzi czuł.
Dzisiaj stałyśmy w kolejkach masakrycznych, naprawdę. Ludzie przed Sylwestrem oszaleli, chyba jak my, i też potrzebują nagle miliona rzeczy. E, także no, Fajnie. <laughs> Ja co jeszcze chciałam powiedzieć? E, tyle jak na razie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kochani, myślę nad outfitem na Sylwestra i zobaczcie, zastanawiam się pomiędzy tą sukienką a taką czarną, ale chyba zakładam tą. I przymierzam te buty i teraz stopy. Właśnie miałam wam pokazać, jak te buty leżą na nogach. Wyglądają tak. Tutaj jak widzicie ładnie. Założyłam już te też rajstopy. E, tylko właśnie zmienię za chwilę sukienkę, założę tą docelową. Ale tak, wydaje mi się, że, że ładnie. Taki właśnie efekt chciałam. Dobra, kochani, zrobiłam nowe paznokcie. Ta ręka chyba jest troszkę gorsza. Pokażę wam może tą drugą. Chociaż w sumie nie wiem, ale przepięknie się błyszczą. To jest, już wam mówię, pewnie będzie dużo pytań, kolorek z Neonaila, z tej kolekcji karnawałowej La Mood. Tak, stwierdziłam, że teraz zrobię sama, uzupełnię, tylko jednego musiałam zrobić od zera, bo go, bo mi odpadł po prostu do zera, ale wydaje mi się, że ładnie się błyszczy. Zastanawiam się, jak wam to pokazać, bo to z flashem jest jeszcze ładniej, ale pod lampką nie wiem, czy będzie taki sam efekt. E, tak, i topu użyłam z Biedronki z Nioku i super top, taki bez przemywania. Bardzo mi się podobają te paznokcie, takie typowo sylwestrowe, no przepiękne są, wydaje mi się. E, zeszło mi się troszeczkę, a i tego żelu używałam z Indigo od Laury z kalendarza. I oglądam sobie Dynastię. Dobra, kochani, ja mam takie czerwone oczy, właśnie testowałam sobie makijaż na osiemna, na jaką osiemnastkę, na Sylwestra. Jutro zrobię właśnie taki mm, kreskę i przykleję sobie takie cyrkonie. Na razie mam na jednym oku, ale mogę wam jeszcze pokazać do prezentów świątecznych. Jeszcze otrzymałam prezent od mojej chrzestnej i dostałam od niej sukienkę już. Na drugą stronę przewróconą, bo już ją przymierzałam. Sukienkę taką błyszczącą, taką typową sylwestrową, e, ale ja już mam na właśnie dzień jutrzejszy wybraną inną, jutro zresztą zobaczycie, ale to może założę w przyszłym roku, kto wie. E, taka oto błyszcząca, brokatowa suknia. E, ciężko mi ją wam pokazać. Dostałam jeszcze majtki koronkowe i dostałam również biżuterię, e, taką oto świąteczną. Niestety już po świętach, ale myślę, że w przyszłym roku na święta na pewno ją, ją założę. E, Dostałam, zobaczcie, takie kolczyki, choinkę ze śnieżynką i łańcuszek z takim piernikiem. Ciężko mi jest wam to pokazać, ale taki, taka srebrna biżuteria właśnie typowo świąteczna. No naprawdę prześliczna, urzekła mnie bardzo. E, także mm, tak, bardzo ładna. Nie wiem, jak wam mam tą sukienkę pokazać, ale jest taka troszeczkę za szeroka na mnie, taka typowa e, właśnie, że muszę do niej pasek założyć. Ale myślę, że, że kiedyś na pewno ją założę. Zobaczcie, ma taki dekolt z takim, o, na górze widzicie, o tak widzicie.
No i tak to jest na krótki rękaw. Spoko, taka dosyć krótka, bardzo, bardzo błyszcząca. Kochani, ja już witam Was w Sylwestra. Zaczęłam się szykować, zrobiłam tylko kreski i brwi, bo będziemy robić super fajny makijaż dzisiaj, ale to wszystko zobaczycie już później, jak wrócę z jazd, bo właśnie na trzynastą mam jazdy. Już trzeci dzień pod rząd, w ogóle praktycznie cały ten tydzień pomiędzy świętami a, a Sylwestrem, który był wolny, to ja praktycznie codziennie chodzę na jazdy, bo nie ma dużo chętnych, także ten pan codziennie do mnie dzwoni, pyta się, czy mogę. No, że mogę, bo siedzę w domu. No to chodzę, także dużo, dużo godzin sobie nadrobię. E, teraz mam już osiemnaście przejeżdżone, czyli będzie, dzisiaj będę miała już dwadzieścia przejeżdżonych godzin. O kurde. E, no nieźle, powiem wam, że nieźle. Idzie mi coraz lepiej. Chciałabym powiedzieć trochę więcej, ale w sumie to jest tak, na jednych jazdach jest super, super, jestem siebie turbo dumna, potem na kolejnych znowu coś spierniczę, na przykład rondo ostatnio bardzo mocno spierniczyłam. Nie umiem w ogóle jeździć na rondzie, nie umiem rond, szczególnie jak są trzy pasy, to jest dla mnie za dużo, jak ten pan mówi zawróć na rondzie i ja sobie tak myślę, kurde, kurde, dobra, okej, włączę to kierunkowskaz, tu sobie przyjadę, tylko nie wiem, którym pasem mam jechać i niby mam jechać wewnętrznym, ale później muszę go zmienić na ten środkowy i jeszcze muszę zmienić kierunkowskaz pięć razy po drodze, muszę jeszcze uważać na tych z boku, muszę uważać na wszystko, nie, nie wiem na co mam patrzeć, dobra, za chwilę się spóźnię, yy, no nie fajnie, nie fajnie, nie, nie lubię rond, nie, no nie umiem, po prostu nie umiem jeździć na rondach, ale przynajmniej już mi nie gaśnie samochód, przynajmniej już nauczyłam się super zmieniać biegi, wiem kiedy, wiem co jak. No jeżdżę, wydaje mi się, że w porządku, robię postępy, no tylko to rondo, no jestem jak taka typowa blondyna na tym rondzie, ja bym najchętniej pojechała tak na pałę prosto przed siebie, jak święta krowa, niech mi wszyscy ustępują, bo ja mam wszędzie pierwszeństwo, naprawdę, gdyby nie ten pan, który siedzi obok mnie i mówi mi ustąp im, to ja bym sobie jechała w ogóle jak święta krowa, jak królowa po tych drogach. <laughs> Nie no, żartuję, ale mm, trochę teoria u mnie leży niestety, ale ćwiczę to, ale leży dalej. Dobra, kochani, wróciłam już z jazd, będę się szykować. Yy, jak widzicie, już mam troszeczkę makijażu zrobionego, ale teraz będziemy robić sobie oczy yy, takimi oto cyrkoniami. To są cyrkonie do paznokci, zamówiłam je kiedyś na Allegro, yy, ale właśnie chyba wybiorę te najmniejsze i zrobimy sobie na tej kresce, tak jak na TikToku gdzieś tam widziałam u wielu dziewczyn, więc w sumie nawet, mm, nawet nie wiem, no ale też na pewno to widzieliście gdzieś tam dla ciebie, żeby na kreskę przykleić cyrkonię. Ogólnie co do jazd, bo właśnie z nich wróciłam. Strasznie bolą mnie plecy i strasznie się zmęczyłam. Nie wiem, czy miałam źle fotel, czy coś. Czy po prostu od stresu tak się wbijam w ten fotel do tyłu. Nie wiem, o co chodzi, co ja robię do końca, ale bolało, bolały mnie plecy masakrycznie i się zmęczyłam bardzo, nie wiem czemu, ale no całkiem spoko mi szło. Łuk zrobiłam chyba z dwa albo trzy razy. Tak, nie no, tak dwa to tak totalnie bez żadnych komentarzy instruktora, bez żadnej pomocy, sama po prostu po cichu zrobiłam do przodu, do tyłu w łuku, idealnie, wiecie, no tak jak trzeba po prostu, także już umiem łuk, chociaż tyle.
Instruktor mnie pochwalił, to się rzadko zdarza, także no fajnie, fajnie, przynajmniej łuk umiem. Jeśli chodzi o te cyrkonie, ja wam nie będę pokazywać całego procesu, bo po pierwsze jestem słaba w jakichś takich tutorialach, drugie na pewno dużo jest tego na TikToku, także możecie sobie znaleźć. Biorę te rzęsy i klej od nich. No po prostu klejem do rzęs będę je przyklejać i do tego celu, bo wczoraj sobie, tak jak wam pokazałam, próbny ten makijaż, będę takim oto patyczkiem, bardzo malutkim, cieniutkim. E, on był chyba w jakimś zestawie do laminacji rzęs. Że to jest kleju, to też fajnie mi się podnosi do góry, wiecie, te cyrkonie. Teraz akurat wzięłam trzy na raz, troszeczkę przydużo. Postaram się dosyć taką gęstą linię zrobić. Czy widać, ale już tutaj na dole mam kilka cyrkonii i tak właśnie w takich odstępach malutkich gdzieś tutaj miałam na palcu. I naklejam. Dobra, kochani, jestem już pomalowana, ubrana i teraz jeszcze tylko buciki zakładam, odcinam metkę. Zastanawiałam się jeszcze, bo widziałam jeszcze jedne bardzo ładne botki, które mnie bardzo przyciągały, ale nie było mojego rozmiaru. Myślałam, że może je zamówię przez internet czy coś i te oddam, ale stwierdziłam, że dobra, nie, w sumie to te są ładne, te mi odpowiadają. Eee, za dwie stówki w sumie nie tak dużo w Zarze. Myślę, że bardzo spoko zakup, więc wsuwam się w nie. Założyłam te rajstopy, no wszystko już wam zresztą pokazywałam. Zastanawiam się, czy zostać w tych butach, bo niby z tego co wiem, to tam, to jest, wiecie, niby idę na domówkę, ale do kolegi, w sumie niedaleko mam. E, no i z tego co wiem, to można, mogą właśnie dziewczyny zostać w butach na obcasie, ale zastanawiam się, czy będzie mi wygodnie tańczyć i w ogóle, także dobry. Lecę ponagrywać jakieś TikToki. Bardzo mi się podoba efekt końcowy. Założyłam, jak widzicie, srebrną biżuterię, tutaj żeby też mi pasowała do stanika i do tego srebrna torebka. Super mieni, naprawdę. I makijaż z bliska. Mm, tak się prezentują te cyrkonie. Nie wiem, czy tak dobrze to widać. Jeśli chodzi o usta, to już sobie wsadziłam, ale standardowo po ta konturówka z Bell numerek trzy i trzydzieści jeden Velvet z Bourjois. Taka oto pomadka. Wziąłem sobie jeszcze korektor do poprawek i właśnie muszę tą torebkę spakować. I tak praktycznie jestem już gotowa. Teraz sobie ponagrywam jakieś TikToki, bardzo mi się podoba. Zobaczcie w ogóle, jakie mam ładne włosy jestem, przepraszam. Jeszcze chwila dla moich włosów. Są przepiękne. Naprawdę jakoś tak bardzo się starałam wczoraj przy myciu ich. I naprawdę teraz sobie jeszcze odgniotłam olejkiem. Zobaczcie, z tyłu. Włosy jak prawdziwa włosomaniaczka, tak wam zrobię takie od tyłu. Hop, hop. Widzicie, jak się błyszczą? Właśnie chciałam na nie dać ten spray, ale boję się, może się nim gdzieś trochę psiknę, ale tak pójdę po sukience może. Mm, nie.
Hmm, chyba nie, chyba będę po prostu srebrna. Ja mam być w brokacie, a nie być srebrna. Ale delikatnie mm, takim pół w pudrze brokatem się cała psiknę. Ale na włosach on tak się też za bardzo nie osadza. No, no ja troszeczkę tak, mm, troszkę zdechła, e, ale jestem po Sylwestrze.
Dobra, kochani,
Troszkę się ogarnęłam, jak widzicie, ubrałam. Spałam cały dzień prawie, że. Uff, ale nadal się nie wyspałam, bo w ogóle nie wiem, chyba do szóstej czy siódmej nie spaliśmy. E, później tam się zdrzemnęliśmy jakieś trzy godzinki e, właśnie u tego kolegi, na której byłam na, na domówce, a później no koło dziesiątej się zebrałam. E, wstałam i tak, bo zadzwonił budzik, jakiś taki perm-, permanentny budzik. Ogólnie bolą mnie strasznie stopy, jestem taka biedna.
wczoraj wam pokazywałam outfit i miałam rajstopy, ale w końcu z nich zrezygnowałam, w sensie założyłam je, ale tylko na podróż, jakby już na miejscu ja te rajstopy zdjęłam praktycznie od razu. I ja te buty miałam, chodziłam właśnie w tych butach na tym obcasie. One są ogólnie bardzo wygodne, ale tak mi nogi odtarły przez to, że nie miałam, wiecie, gołe nogi i jakby te rajstopy i te buty. Żadnych stopek sobie nie wzięłam ani nic i mam tak bolące stopy, że w ogóle ledwo chodzę, naprawdę. I w ogóle, mm, no, zmęczyłam się naprawdę. <laughs> Męczące to było. Ale był bardzo, bardzo fajny Sylwester. Nie wiem, czy nie najlepszy. Taki naprawdę jeden z najlepszych. Także bawiłam się super. Mam nadzieję, że wy też. Dajcie znać w komentarzach. E, nic nie nagrywałam, bo to, to nie o to chodziło w tym vlogu. To było bardziej przygotowanie do Sylwestra niż sam Sylwester. W ogóle miałam tego vloga już zakończyć wcześniej, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę i widzimy się już za tydzień w nowym filmiku. Buziaki, pa!